Za daleko mieszkasz, miły, za daleko. I dlatego nasza miłość taka słaba jeszcze. Za często patrzysz, miły, na zegarek, za wcześnie mówisz, muszę iść. Za późno mówisz mi dzień dobry z rana, za późno puka do drzwi. Za daleko mieszkasz, miły, choć w tym samym
Jak pani wspomina czasy PRL-u?
Oj, bardzo dobrze. Znaczy, wie pan, za dużo do tych czasów tak człowiek nie przeżywa, bo wiadomo. Ale nie chcę mówić. <laughs> Ale powiem tak pan, praca była, można było sobie wymieniać jak się chciało. Parę lat pracowałam w PSS-ach, o właśnie PSS były. Potem w spółdzielni ogrodniczej, potem w transporcie i człowiek zawsze miał jakiś wybór. Na pewno nie były to najlepsze czasy, teraz są lepsze, bo jest wolność, można robić co się chce.
Trzeba mieszkać jeszcze bliżej, by miłości pomóc. Za często patrzysz, miły, na zegarek, za wcześnie mówisz, muszę iść.
Uwaga, uwaga. Ja chciałbym tutaj dwa słowa tylko i wyłącznie powiedzieć szybciutkie. Chciałem przede wszystkim tutaj podziękować wam wszystkim za to, że przybyliście i zerknęliście, jak to mniej więcej wygląda na mówcą, ekspertem to ja nie jestem w tej dziedzinie, więc szybkie dwa, trzy zdania. No i przede wszystkim chciałbym, żebyśmy tutaj delikatnymi brawami podziękowali dla Magdy za to, bo to jest jej cały projekt, jej cała robota i wszystko to ona wykonała. Było dużo nerwów, dużo naprawdę nie. Może wiadomo, ona jest nerwowa, ale udało się jakoś tam, tak mi się wydaje, że się udało i wszyscy jesteśmy zadowoleni, że tak się tutaj pięknie Magdalena sprawdziła i chyba jest spoko, co? Jest spoko?
Jest spoko!
Ja to chciałem, Magda, chciałem tutaj PRL i chciałem ci podziękować gości rajstopy, to jest.
Ale zamawiam, że ja rowerem będę jeździł pierwszy raz. Piękny bukiet. O!
Dziękuję.
Dobra, no to co? To siup, nie?
Chciałabym podziękować wszystkim, którzy byli ze mną, którzy pomogli mi przy tym wszystkim, bo to...
Którzy wytrzymali z tobą.
Tak, Piotrek... <laughs> Dokładnie.
A jest tylko taka jedna osoba.
Piotrek dał pomysł, ja próbowałam to wykonać, ale ktoś musiał to robić, tak?
To nie jest łatwe.
Więc dziękuję też Pawłowi, dziewczynom, które dzisiaj od kilku dni naprawdę działały i w ogóle wszystkim dookoła, którzy byli z nami. Nic więcej nie jestem w stanie powiedzieć naprawdę, więc
Tacie.
A dla Daniela, a co?
dziękuję.